Cześć wszystkim. Dzisiaj przychodzę do Was, myślę, z problemem wielu tych, którzy po prostu nie potrafią, a może nie jest im dane czytelnie rozczytać faktury na nowych zasadach fotowoltaiki. Jedyny, którego znam, który jest w stanie to rozszyfrować, że tak powiem, ma prawdopodobnie jakąś enigmę u siebie w domu, jest w stanie to po prostu rozwalić, to jest Sławek z kanału Panele Fotowoltaiczne, którego pozdrawiam i zapraszam oczywiście na jego kanał. No i dzisiaj dostałem maila od pewnego pana, o nawet imiennika mojego Waldemara, z prośbą o to, że została stworzona taka petycja do Tauronu, bo to chodzi o Tauron w tym przypadku, o to, aby Tauron coś zrobił z tym, żeby ludzie wiedzieli, za co tak naprawdę płacą i w jaki sposób jest to rozliczane. Jest problem, zresztą słuchajcie, nie ma co tu dużo ględzić. Pozwolę sobie fragment tej petycji przeczytać. Link do tej petycji będziecie mieli w opisie tego filmu, jeżeli jesteście klientami Tauronu i chcecie wziąć udział w takim zbiorowym, w zbiorowej petycji do UOKiK-u o wymuszenie na firmie Tauron sprzedaż spółka z o o bardziej przejrzystego sposobu rozliczenia energii oddanej przez prosumentów rozliczających się w systemie net billingu, to po prostu podpiszcie tą petycję. No bo słuchajcie, kurde, mamy prawo do tego, żeby wiedzieć, ile mamy płacić za energię. Ile nam się odłożyło w tych, w tym magazynie, no pieniężnym, co prawda, bo tutaj teraz jest to rozliczane w ten sposób, no ale co by nie było, no nie może być tak, żebyście dostawali faktury. Yy, to chyba Tauron też robił takie numery, że ludzie dostawali faktury yy, tak jakby do przodu, że płacą jakieś, jakieś dziwactwa, później można było się teoretycznie od tego odwołać, no ale to trzeba yy, chcieć trochę poświęcić swojego czasu, żeby to w ogóle zrobić, bo to jest, problemem jest to, że oni tak z zasady to po prostu, a macie tutaj fakturę prognozowaną, o to się nazywa faktura prognozowana i płaćcie. A ludzie tak, jak dostajesz fakturę, no to co robisz? No jesteś nieświadomy, że możesz się odwołać, że możesz cokolwiek, więc co robisz? Po prostu płacisz. I w ten sposób y, oni zyskują y, pieniądze na to, żeby, nie wiem, y, przetrzymywać sobie wasze pieniądze i później kiedyś tam, no dobra, kiedyś wam to może rozliczą. A może i nie rozliczą, bo jeżeli nie będziecie w stanie sami skontrolować tego, w jaki sposób jest to rozliczane i czy na pewno wszystko jest w porządku, jeżeli nie macie żadnych mierników energii u siebie zamontowanych, żeby pilnować tego, ile tej energii naprawdę wypłynęło, a zresztą na, na zasadach net billingu to się rozliczamy pieniędzmi, więc yy, cena energii w jednym miesiącu nie jest równa ceny, cenie energii w drugim miesiącu. Za chwilę Jak tak dalej pójdzie, to Tauron jeszcze nie... My mówimy o Tauronie, ale to na pewno nie jest tylko Tauron, tylko inni też mają te problemy. Yy, jeszcze nie potrafią sobie poradzić z rozliczeniem tego, co jest w tej chwili, a za chwilę wyjdzie sytuacja taka, że nie będą sobie potrafili poradzić z cenami godzinowymi, bo to dopiero będzie hardcore. Tam się dopiero będą działy spekulacje i inne kombinacje alpejskie, żeby to rozliczyć. I my, żebyśmy mogli to skontrolować, za przeproszeniem, nie ma chu, żebyście byli w stanie to prawidłowo skontrolować. No chyba że będziecie mieli jakieś takie bardzo inteligentne mierniki, ale my nie jesteśmy od tego, żeby siedzieć i y, patrzeć, y, jak to jest zrobione, czy na pewno nas dobrze rozliczają, jak to kontrolować, żeby to się trzymało kupy. No kurde, ludzie kochani, my jesteśmy od tego, żeby funkcjonować w tym świecie, żyć po prostu, a firma, która nam sprzedaje coś, jest od tego, żeby to dobrze rozliczyć i dobrze pokazać nam, żebyśmy my byli yy, po prostu nie czuli się oszukiwani. Ja nie mówię, że jesteśmy oszukiwani, ale żebyśmy nie czuli się oszukiwani, bo jeżeli nie wiemy, za co płacimy, to tak jakbyście, dam jeszcze raz ten przykład, już kiedyś w którymś filmie to dałem, ale powiem to jeszcze raz. Tak jakbyście pojechali na stację benzynową, tankowali paliwo i dopiero jakbyście doszli do kasy, to ewentualnie byście dowiedzieli się, że tyle i tyle macie za to za paliwo zapłacić. Albo jeszcze gorzej, jak już byście wyjeździli te paliwo, to dopiero by wam przyszła faktura za to, ile żeście za te paliwo musieli zapłacić. No to jest patologia i takie rzeczy nie mogą absolutnie mieć miejsca, dlatego yy, proponuję, żebyście zwrócili uwagę na tą petycję. Petycja nie jest super krótka, ale jest treściwa i wiadomo, o co chodzi. Yy, zwracamy się do Państwa z prośbą o pomoc w imieniu tysięcy klientów firmy Tauron Sprzedaż Spółka z o o, będących prosumentami na nowych zasadach net billingu, którzy borykają się z brakiem przejrzystości przepływów finansowych w, depozycji, w depozycie prosumenckim na koncie klientów prowadzonego przez firmę Tauron. Firma Tauron, mimo że net billing obowiązuje już od ponad roku, nie zrobiła nic, aby sposób rozliczania depozytu prosumenckiego był czytelny i transparentny dla każdego. Zgodnie z ustawą o O Z E stan depozytu prosumenckiego jest sumą iloczynów ilości energii oddanej w danym miesiącu i cen e, giełdy na dany miesiąc ogłoszonej przez Polskie Sieci Energetyczne. O ile sprawdzenie cen R C M nie jest żadnym problemem, o tyle ilość energii oddanej przez prosumentów trzymana jest przez Tauron w ścisłej tajemnicy. Bo właśnie nie, nie wiem dlaczego, i to nie tylko Tauron tak zrobił, że teoretycznie nie mamy już stanów licznika podawanych. Mamy w tej chwili tylko podane, ile rzekomo wprowadziliśmy energii, ile rzekomo pobraliśmy energii, ale nie mamy stanów licznika. Gdybyśmy mieli stany licznika, to dla kogoś, kto ma ochotę sobie to sprawdzać, raz w miesiącu na przykład, może sobie pójść i spisać ze swojego licznika, Stany i później, jeżeli to się będzie z fakturą zgadzało, no jaki to jest problem, czy ta jedna pozycja więcej na fakturze to byłby problem, to i tak i tak już jest litania loretańska, której nikt nic nie rozumie, więc może wtedy byłoby szansa, żeby chociaż trochę to zrozumiał. Więc słuchajcie, yy, ta petycja będzie dorzucona do yy, opisu w filmie. Yy, zobaczę, czy uda mi się dać jako pierwszy komentarz yy, pod filmem również. Jeżeli jesteś klientem yy, Tauronu, to po prostu i również nie zgadzasz się z tym, bo jeżeli uważasz, że lubisz być, yy, lubisz mieć taką nutkę tajemnicy i nie wiedzieć, o co chodzi, no to tam się nie zapisuj, nie? I nie, nie bierz udziału w tej petycji, bo to jest yy, przecież dobrowolne. Tu nie chodzi o to, żeby zmuszać kogokolwiek do czegokolwiek, ale jeżeli uważacie, że faktycznie jesteście w jakiś sposób tutaj yy, nieinformowani, nie używając słowa oszukiwani, to po prostu yy, weźcie to pod uwagę i spróbujcie podjąć yy, taką inicjatywę i w tą ankie- w tą petycję się po prostu zagłębcie. A jeżeli y, macie jakieś problemy inne z innymi firmami, inne takie problemy, które warto byłoby nagłośnić, napiszcie do mnie na maila, którego macie również w opisie filmów zawsze i będziemy próbowali coś z tym robić. Będziemy próbowali dzwonić, pytać i, i w ogóle tam, że tak powiem, żeby widzieli, że y, trzymamy rękę na pulsie, bo myślę, że jesteśmy już taką fajną y, drużyną, która y, jest, y, że tak powiem, zgrana, że warto, warto to razem jakoś tam działać, a że są przy okazji jakieś zasięgi na naszych kanałach, y, moim i moich kolegów, no to jesteśmy w stanie być może choć trochę pomóc w tym, żeby było jaśniej, przejrzyściej i dobrze dla nas wszystkich. Żem powiedział, co miał powiedzieć. Życzę Wam miłego dnia. Oczywiście nie zapomnijcie o komentarzach i o subskrypcjach. Jeżeli macie jakieś problemy związane z Tauronem i rozliczeniami, to też napiszcie w komentarzu, żebyśmy mieli tutaj taką świadomość, co się dzieje w tym naszym spokojnym kraju. Dziękuję bardzo. Cześć.